No i co się drzesz? Dawaj tu pogadać, chodź. Kurde, ile ich tam siedzi. Nie widać, bo zbyt jasno. Co? Teraz może będzie lepiej. Co jest z tą kamerą? No nie no. Dzisiaj to tu nawet gołębie się nazlatywały, powiem wam. Co ona tak jasno świeci? Zrobimy inaczej. Zrobimy wejście takie z tyłu. Obróciłem kamerę, bo leje, żebyście nie widzieli. Nie no, żartuję, gdzieś tu z mostu kapie sobie. Zobaczcie, ile ich tu dzisiaj siedzi, nie? Moi drodzy, czuć mega wielkimi krokami idzie wiosna, ale powiem wam, że ona już za niedługo tutaj będzie. A jak wyjdzie pierwsze słoneczko i jak ten biały puch zejdzie, jak odpalę kobzę, na pierwszy strzał minimum 3 dychy, minimum. Dobra, ja lecę dalej, bo jeszcze trochę kilometrów chcę zrobić. Jest przed 9. O, startują maleńkie. Jest przed 9. Ślisko jak. Dzisiaj to wszystko schodzi, to pnieje. Podobno na koniec tygodnia ma już być 10 do 13 stopni, coś takiego wczoraj gadali, także libido, testosteron pójdzie mega, ale to mega w górę. Zresztą u mnie jest cały rok. Kto wie, ten wie. Moi drodzy, tak na sam koniec śpieszę się do pracy. <clears throat> Zostało mi chyba 20 minut, żeby wyjść z domu. Tak jak widzieliście, ruch został wkręcony. Nie tak jak się spodziewałem. A dlaczego, to wam za chwileczkę rozwinę. Bardzo fajny produkt. Wersja żółta. I teraz nowa pojawiła się w flakonie czarnym. Ta już, powiem wam, klepie na kozaku. Próbując tego, śmieję się z tego. No tak, tak jak wam teraz tu mówię. Wiecie, jak zawsze gonię suplementy diety. Wiecie, że zawsze jestem na nie. Ale to, co to robi, to się w pale nie mieści. To jest mój trzeci dzień na tym. Moi drodzy, <clears throat> kije, Mówiłem Wam ostatnio, że kupiłem drugi zestaw, nie? Że miały troszeczkę większą wagę. Człowiek idzie, czuje bardziej te barki. Delikatnie plecy można też spiąć. Wiadomo, jak ten ruch jest poprawnie wykonany, jest to czucie. Moi drodzy, to ja robiłem dziennie gdzieś tak, staram się robić od przedziału 8, 10, czasami 12 km. Chodzi mi tu o Nordic Walking. Na razie siłownia jest zamknięta, także wjeżdżają gumy, hantle, <clears throat> testony. Do końca tam nie będę rozwijał nazwy. Nie mam za tą reklamę nic płaconego, także nie będę tam nikomu szedł na rękę. Powiem Wam, buteleczka taka, odkręcacie to, 3-4 kropelki na język, zapijacie jakimś tam płynem. Smak tego jest, mi to akurat tam nie przeszkadza, ale mogę Wam tylko delikatnie odsłonić troszeczkę nazwy. Moi drodzy, 3-4 krople i się dzieje, i się zaczyna dziać. Czas wchłaniania jakieś 15 do 20 minut. No i dzieje się, jest pompa. Trochę nie wiem, czy robię dobrze. Mam te żylaki, <clears throat> są one już w takim fajnym stopniu rozwinięte. Po tej pompie, jaka wskakuje z tego produktu, no nie wiem, czy nie będę musiał nóg jakąś folią, streczem pozwijać, no bo naprawdę pompa jest straszna, no jest coś pięknego, moi drodzy, przy samych kijach, przy chodzeniu <clears throat> przy typowym chodzeniu z kijami czy o kijach, moi drodzy, no jest masakra. Ja w ogóle z igły zeszłem, ja już nie chcę nigdy żadnego propa, żadnego cypa próbować, nie chcę już tego, to nie jest, to już poszło w niepamięć, nie? Produkt robi zajebistą robotę, zresztą na reklamach Facebooku czy tam Instagramie widać, jakie tam maszyny ćwiczą na danym produkcie, no powiem Wam, robi robotę. Nie wiem, co zrobię z tymi wszystkimi ampułkami, które teraz mam, które miałem jeszcze do wykorzystania. Nie wiem, pogoni się tam komuś najwyżej na internecie, Wam tam poprzesyłam. Powpisujecie z dołu adres, ja Wam tam powysyłam. Kto będzie chciał, to może tam to jakoś gdzieś wykorzystać. Ja już na pewno na igły nie wchodzę, no. Robi robotę, pompa razy dwa. Sen. Ja dzisiaj 3,5 godziny spałem, ja byłem wyspany. To tren takiej roboty nie robi. Mało tego, głód. Głód jest taki, że ja z pracy przyszedłem wczoraj o wpół do dwunastej, noc, północ.
Ja się nawpierdzielałem. Trawienie, szybkość przyswajania produktów jest tak szybka, że ja o wpół do drugiej już byłem <clears throat> o wpół do drugiej już biegałem po kuchni. Lodówka, stół, stół, lodówka, deska, chleba, to takie pajdy i uwierzcie mi, ja byłem o 5 znowu głodny. Ja znowu wstawałem, ja znowu o 5 leciałem. Lodówka, deska, nóż, krojenie, takie pajdy. Szynki to tyle to jeszcze nigdy nie zjadłem, naprawdę. Produkt robi robotę, powiem wam. Polecam. Nazwy nie będę tutaj rozpowszechniał, wiadomo, o co chodzi. Tam są na pewno jakieś prawa producenta. Nie chciałbym namieszać. Nie wiem, czy nazwę dobrze wymawiam. Nazwa jest dosyć skomplikowana. Kończy się na literkę L. Powiem wam tak, co jeszcze bym o tym produkcie mógł powiedzieć. Wydolność w ogóle, wydolność organizmu to już jest bajka. Sposób na testosteronie wiadomo, macie cały czas taki, jesteście, co chwilę coś was tam drażni, jesteście agresywni. Po tym nic, nic. Pompa, no taka pompa, ja czegoś takiego nigdy nie miałem. Ten nowy zestaw kij, który kupiłem, go jutro muszę oddać. Ten prawy kij jest tak pokrzywiony, tylko przez to, że tak napierdzielałem cały czas ta prawa strona plecy, ja tylko jak robię plecy, jak robię szerokość pleców, grubość też zresztą, mocniej zawsze atakuję prawą stronę. Nie wiem dlaczego, tak <clears throat> już gdzieś tam w tej bańce zostało zakodowane. Lewa strona nie jest taka ważna jak prawa, pamiętajcie. Prawa strona, wiecie, o co chodzi. No tu na tym środku powiem wam, no robi robotę, robi robotę. Ja pierdolę, nie? Nawet powiedziałem to jak te typowe karki, kurwa, tam z tych programów <laughs> youtuberskich. Chłop bierze tego 3-4 krople, ciągnie linkę, tak się spina, ty drugi Lazar Ancelotti. Ła, czy jak tamten nasz z Anglii. No, każdy wie, o co chodzi, tak? Jedzie i spina i te miny pokazuje, puszcza i takie. I w tle tam leci reklama tego, nie? <laughs> Za chwilę filmik się kończy. Kurwa, tak zadrżało, ty, żółta farba. I taka lekko zielonkawa, pomarańczowa, no jakby ktoś sraczki dostał, nie? I tam z tego tła wyskakuje ten napis testo, coś tam, coś tam, coś tam. Wiecie, o jaki produkt chodzi. Ja najpierw myślałem, że to jest do brody, bo mam takie coś do brody, nie? Że wbijam to w tą buteleczkę, taka gąbeczka, malutka pompka, 3-4 kropeczki. Mówię, ty, może to też przez brodę będzie wchłaniane, nie? Ale patrzę tam na to, moi drodzy.
To też mam do brody, nakleiłem o taką żółtą tą, żeby was nakręcić na produkt, żebyście... <laughs> Nie, to jest, powiem wam, to jest tragedia, to jest Made in Italia. Jakiś olejek, też do brody, także, moi drodzy, powiedzcie mi jedno, nie? Czekajcie, ja tą kamerkę wezmę do siebie, żeby was lepiej widzieć, żebyście mnie lepiej słyszeli, moi drodzy. Powiedzcie mi jedną rzecz, nie? Ja rozumiem, że była epoka kamienia łupanego. Czasy pana Piotrkowicza, czasy pana Słodkiewicza, jak to się kiedyś wszystko zaczynało. Ja wiem, że oni tam jakoś na początku, no, reprezentowali tą Polskę jak należy. No i robili z tymi suplementami diety, co robili, ludzie się na to dawali nabierać, dali nieraz nabrać i jeszcze nieraz się nabiorą. Ale teraz, w czasach, gdzie już każdy wie, że żadne jebane BCA nie daje nic, że żadne jakieś meta, coś tam, coś tam, te całe puchy tych wszystkich gainerów, tego całego gówna, tego całego syfu, który nie robi nic innego, jak rozpierdala wam wasze narządy. Nie daje nic, kompletnie nic. Szybciej hajs z waszego portfela wyleci, tyle wam powiem. Efektów nie będzie żadnych, moi drodzy. Dopóki dupy nie przykujecie, to nigdy nie będziecie wyglądali jak tamci panowie, którzy te suplementy reklamują. Wiadomo, że tam jest jeszcze trzymana dieta do tego, ale uwierzcie mi, oni nie pracują 8, 10, 12, 14 godzin, tak jak wy, tak jak ja, tak jak reszta społeczeństwa. Oni właśnie na takich naiwniakach czepią hajs, żeby do tej pracy nie musieli chodzić i mieć na hormon, insulinę i resztę innych pięknych specyfików, moi drodzy. Nie dajcie się ogłupić. Ta firma, która to wymyśliła, to gówno, tą kropelkową aferę. Powiem wam jedno. Wstyd, kurwa, i jeszcze raz wstyd. Tyle z tych moich niezakłamanych ust wyleciało, jeśli chodzi oczywiście o suplementy diety. Nie bawcie się w to gówno, bo to nie daje nic i zrozumcie to w końcu.
Cała ta obłuda została wymyślona tylko i wyłącznie, żeby klepać hajs na naiwniakach. A jak chcesz bawić się w to profesjonalnie, to uwierz mi, że żadna żelka kurwa zero, że żaden kabanosik jakiejś tam firmy czy produkty pod dietę keto, które już są, suplementy, które już są wymyślane pod tą całą dietę, nigdy nie zastąpią ci czystej michy i podkładu, czyli prohormonu, którego mamy w swoim ciele. No niestety, jak jest w stanie, jakim jest, trzeba się delikatnie jakoś podratować, ale tylko i wyłącznie jak wiążesz z tym jakąkolwiek przyszłość, czy tam zawodową, czy tam jakąś typową pokazówkę, czy chcesz przyrobić na Instagramie, wtedy można. Ale dla takich typowych, zwykłych Januszy, tak bym to nazwał, zostawmy te igły w spokoju, chyba że później jakaś tam konsultacja z lekarzem, jakaś terapia zastępcza za jakiś tam czas, chodzi mi tu po 35, 40 rokiem życia. Jak najbardziej jestem na tak. Wszędzie to jest... No właśnie, teraz mi się coś nasunęło właśnie na bańkę. Dlaczego nie ma reklamy testosteronu propionatu? Dlaczego nie ma reklamy trenbolonu? Dlaczego nie ma reklamy, nie wiem, boldenonu czy peptydów, hormonu wzrostu? Dlaczego nie ma? A no właśnie, bo to działa. To działa. A konkurencja nie śpi. Jej jest coraz więcej. Moi drodzy, jak coś jest dobre, to tego nie trzeba reklamować. Broń Boże, nie zachęcam nikogo do próbowania tych środków, ale moi drodzy, jak ktoś jest dobry, jak ktoś jest dobry kozak, to nie musi o tym gadać, że jest dobry. Nie musi o tym pisać całe tam litanie pod filmami. Jak ktoś jest dobrym kozakiem. A jak produkt jest dobry, uwierzcie mi, żadnej reklamy nie trzeba. Reklamę robisz, stwarzasz ty sobie sam. Pozdrówka, hejka, trzymajcie się. Waldek TVP. Uważajcie na to, bo kurwa łamie kije, łamie kije.